Szanowni Państwo, witamy serdecznie sprzed Stadionu Miejskiego w Białymstoku, skąd już za chwil, chwil kilka wyruszy transport z pomocą humanitarną. Już kolejny transport z pomocą od Białostoczan. O tym transporcie będzie mówił już za chwilę zastępca prezydenta Przemysław Tuchliński, pełnomocnik prezydenta miasta Białegostoku do spraw pomocy Ukrainie. Witamy serdecznie. Jest z nami również pani Urszula Dmochowska, dyrektor Centrum Aktywności Społecznej, której to centrum koordynuje przygotowania tej właśnie pomocy. Witamy także wolontariuszy, którzy włączają się w organizację pomocy. Są z nami pan Oleksandr Stojan z Fundacji Folkowisko, kierowca, który również, o, tutaj widzę pana Aleksandra, który za chwilę wyruszy pod polsko-ukraińską granicę. Jest z nami również Timofij Moszęcki, jeden z młodych wolontariuszy, który włączał się w pakowanie tego transportu, ponieważ bez pracy wolontariuszy ten proces trwałby znacznie, znacznie dłużej. Witamy także pana Pawła Sokołowskiego z firmy Skandika, który wczoraj o godzinie osiemnastej dotarł do Białegostoku, skąd wrócił po dostarczeniu pomocy humanitarnej do, do Łucka, o czym informowaliśmy w piątek. Ja już oddaję głos panu prezydentowi Przemysławowi Tuchlińskiemu.
Szanowni Państwo, dzisiaj z Białegostoku, tutaj ze Stadionu Miejskiego ruszy kolejny transport. Dzisiaj wspieramy Fundację Folkowisko, która od pierwszych dni tej agresji putinowskiej Rosji na niepodległą Ukrainę stara się pomagać zarówno uchodźców, uchodźcom, którzy przybywają do Polski, jak również nieść pomoc tam na miejscu w Ukrainie. Dzisiaj około czterech ton pomocy humanitarnej właśnie za pośrednictwem fundacji trafi do magazynu Fundacji Folkowisko. Mamy nadzieję, że ta pomoc również przyda się, ażeby pomagać narodowi ukraińskiemu. Trafi to do dziewięciu miejsc w rejonie jaworowskim, w tym do centrum, również do Centrum Opieki Paliatywnej. Cieszymy się, że dzięki Białostoczanom, którzy pokazują, że potrafią się dzielić dobrem, możemy pomagać narodowi ukraińskiemu, wspierając również organizacje pozarządowe, bo bez organizacji pozarządowych ta pomoc nie byłaby tak efektywna, jak jest. Z tego miejsca chciałbym raz jeszcze podziękować wszystkim białostoczanom, wszystkim organizacjom pozarządowym, jak również wszystkim wolontariuszom, którzy od pierwszych dni wojny w Ukrainie pomagają, wspierają, niosą pomoc w różnym, w różnej formie, w różnym, różnej, różnym rodzaju. Także z tego miejsca w imieniu władz miasta Białegostoku, w imieniu prezydenta Tadeusza Truskolaskiego chciałbym serdecznie podziękować. Ostatnio na konferencji prasowej w piątek było pytanie odnośnie ilości wysłanej pomocy, w wysłanej pomocy humanitarnej, która dociera do różnego ty-, do róż-, za pośrednictwem organizacji pozarządowych do wielu miejsc w Ukrainie. My tak licząc, możemy powiedzieć, że już około stu ton pomocy humanitarnej zostało wysłanych za pośrednictwem organizacji pozarządowych do społeczeństwa ukraińskiego. Także z tego miejsca raz jeszcze wszystkim zaangażowanym osobom dziękuję i mam nadzieję, że ta pomoc, która dzisiaj również wyjedzie z Białegostoku, trafi tam, gdzie jest ona bardzo potrzebna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przy organizacji tych wszelkich transportów z pomocą humanitarną podstawowe i kluczowe znaczenie odgrywają pracownicy Centrum Aktywności Społecznej, dlatego proszę panią dyrektor Urszulę Dmochowską, żeby podzieliła się z nami tym, w jaki sposób wygląda to organizowanie tej pomocy. Czy to bardzo skomplikowane, ile czasu to trwa od momentu zgłoszenia, zapotrzebowania do momentu, kiedy taki transport może wyruszyć. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, ten, ten sposób niesienia pomocy zmienia się z czasem. Mieliśmy do czynienia w pierwszych dniach takim porywem społecznym. Teraz ta aktywność mieszkańców jest niższa niż w tych pierwszych dobach, gdzie te, tych darów było kilka ton. Nie musieliśmy szukać nowego miejsca, ponieważ nie, mieś, nie mieściliśmy się w Centrum Aktywności Społecznej. Teraz jest inaczej. Niemniej mamy takie informacje z, z tej strony ukraińskiej, że ta pomoc jest nadal potrzebna. Ten ostatni transport do Łucka był dość długo organizowany, ale był też, też dużym transportem, ponieważ zabraliśmy i, i dużo darowizn, i, i tych produktów, które kupiliśmy, czy też otrzymaliśmy od białostockich przedsiębiorców, było dużo. Więc i ta procedura była też skomplikowana, <laughs> ponieważ przekraczanie granicy jest dość specyficznym i, i trudnym procesem, szczególnie w tym czasie trwania wojny, o czym myślę, że też kierowca opowie.
Niemniej mamy takie, takie poczucie, że, że robimy dużo, do, dużo dobrych, dobrych rzeczy, że jest to bardzo wartościowe, bardzo potrzebne. My nieustająco otrzymujemy różne wyrazy wdzięcz-, wdzięczności ze strony ukraińskiej. Jest duża, oni jakby tylko słowie nam dziękują, bo nic więcej nie mogą nam przekazać, natomiast ta pomoc jest bardzo potrzebna. Ukraińcy są bardzo wdzięczni za to. My na co dzień mamy kontakt z, z uchodźcami, którzy przybyli do Białegostoku. Myślę, że to jest wartość nie do przecenienia, także dziękuję, dziękujemy i białostoczanom, natomiast co do tej samej formy pomocy, to oczywiście bez wolontariuszy byśmy nie, nie zrobili zbyt wiele, także wolontariuszom bardzo dziękujemy, organizacjom pozarządowym, białostoczanom i cieszymy się, że, że nadal możemy, pomimo że już ta wojna trwa dość długo i te możliwości są nieco mniejsze, to cieszymy się, że nadal wysyłamy transporty humanitarne. To wiele dla uchodźców ukraińskich znaczy. Jeżeli ta, jeżeli jest taka potrzeba, to tak, tutaj magazyn jest otwarty.
Skoro wywołane zostały organizacje pozarządowe, zapraszam pana Aleksandra Stojana z Fundacji Folkowisko, ale też z Fundacji Stay Safe. Panie Aleksandrze, proszę powiedzieć tak precyzyjnie, gdzie te dary trafią i skąd w ogóle macie informację, że akurat te rzeczy są potrzebne?
Dzień dobry Państwu. Te rzeczy jest, jest podziękowanie od Fundacji Folkowisko, A Stay Safe Białostoczu za te dary. Te większość pampersów dotrze do Centrum Paliatywnej, gdzie się znajduje w miejscowości Nemirów. Dużo, dużo trafi w głąb Ukrainy dzięki Fundacji Stay Safe. To jest dziecko fundacji, duże dziecko Fundacji Folkowisko, które też działa mocno. Do, do, opiekujemy się szpitalami, dużo ośrodków, gdzie jest dużo uchodźców w pobliżu granicza, w bliżu w Polski, ale wysyłamy dużo pomocy bezpośrednio do Charkowa, do Niemirowa, pociągi jadą od nas.
To proszę powiedzieć, co ciągle jest potrzebne, tak? O jakich rzeczach powinniśmy myśleć, chcąc no, podzielić się, pomóc Ukrainie, która ciągle walczy?
Ciężko tutaj powiedzieć, bo potrzebno wszystko. Od jedzenia do ubrań, medycyna, wszystko jest potrzebne. Każda pomoc jest bardzo ogromna.
A tu są środki higieniczne przede wszystkim. W tym transporcie.
Tak, też jest.
Okay. Dziękuję bardzo. Pani dyrektor Ula Dmochowska wspomniała o wolontariuszach, zatem poproszę pana Timofija Moszenskija. Panie Timofiju, pan włączał się w pakowanie tych transportów. Proszę powiedzieć, jaka, no nie wiem, atmosfera towarzyszy tego typu działalności, bo to nie tylko pan, ale wiele innych młodych osób, które tutaj są z nami.
Wszystki czas tutaj na stadionie była atmosfera takiego jedzeństwa, że wszyscy razem pomagają Jednym, jednemu kraju, jednym ludziom, jednemu e, narodu i wszyscy chcieli pomóc. E, Ktoś kupował jedzenie, ktoś ten spakował, ktoś te e, wez do Ukrainy. I wszystka ta pomoc, wszystka mała pomoc jest naprawdę ogromną, jak tutaj mówił pan, i to wszystko bardzo potrzebne.
Czyli taka wspólnota, współpraca i każdy wykonuje swoje zadanie po to, żeby taki efekt mógł trafić tam, gdzie jest potrzebny. Dziękuję bardzo. A skoro mówimy o efekcie, w piątek wysyłaliśmy pomoc humanitarną do, do Łucka, miasta partnerskiego Białegostoku. Pan Paweł Sokołowski z, funda- z firmy Skandika, kierowca, który ten transport tam dostarczył. Panie Pawle, wczoraj o osiemnastej pan wrócił z, z tej długiej trasy. Proszę podzielić się z nami wrażeniami, co pan tam zobaczył, co najbardziej zaskoczyło, chwyciło za serce, co może pan nam powiedzieć?
Przede wszystkim chciałbym, zostałem zobligowany do przekazania podziękowań od władz i y, mieszkańców Łucka za tą pomoc, którą dostarczyliśmy. Y, ta pomoc była niezwykle potrzebna. Y, pomoc, która trafia między innymi na front, ale też tutaj dla pomoc wewnętrzna, gdyż mm, dostaliśmy taką informację, rozmawialiśmy z ludźmi, dostaliśmy informację, że Łuck, w Łucku jest około czterdziestu tysięcy imigrantów wewnętrznych, którzy również takiej pomocy potrzebują. Stąd też ta duża wdzięczność. One, materiały, które przywieźliśmy, były bardzo potrzebne. Nam było też bardzo przyjemnie, kiedy podczas rozładunku samochodu przychodzili po prostu przechodnie i dziękowali nam za to, że Polska, że my, Białostoczanie między innymi, pomagamy im, tak? To niesamowite doświadczenie. Co zobaczyliśmy? No przede wszystkim y, przygnębiające y, sytuacje w momencie, kiedy jest dużo posterunków y, wojskowych, tak? Że są przygotowani w każdej chwili do jakiegoś ataku. Y, y, ostrzeżono nas, że są, mogą nastąpić y, y, naloty, że są syreny alarmowe. No miasto, miasto, miasto widać, że jest przygnębione. Ludzie są przygnębieni tą całą sytuacją.
W Polsce czujemy, że trochę przyzwyczajamy się do tej świadomości, że za naszą granicą trwa wojna. Rozumiem, że tam o przyzwyczajeniu raczej mowy nie ma, tak? Tam jest...
Nie myślę, że oni żyją w stałym napięciu i y, wiedzą, że w każdej chwili może coś nastąpić, tak? Łuck militarnie, znaczy Łuck nie doświadczył jakichś bezpośrednich działań wojskowych, okolice jedynie, ale mimo wszystko czuć ten, to, to, tę gęstą atmosferę, to napięcie.
Okay, dziękuję bardzo. Widzimy, że wojna w Ukrainie nie, niestety się nie kończy. Wszyscy mamy nadzieję, że nastąpi to jak najszybciej, ale zanim to nastąpi, to pomoc ciągle jest potrzebna. Dzisiaj kolejny transport z Białegostoku wyruszy Na granicę polsko-ukraińską, a później dalej do miejsc, w którym ta pomoc jest najbardziej potrzebna. Czy dziennikarze mają pytania do naszych gości? Jeśli nie, w takim razie dziękujemy bardzo za, za uwagę. Do zobaczenia. Proszę śledzić nas na mediach społecznościowych Miasta Białegostoku. Do zobaczenia.
Dziękujemy. Dziękujemy. Też jeszcze dziękuję.
Jeszcze wspólne zdjęcie. Słuchajcie, chciałabym...
Można. Dzień dobry. Teraz wspólne zrobimy jakieś tak zdjęcie. Ula, jak tak się ustawiamy, żeby nikogo zasłonić? Przy samochodzie chodźcie Państwo.